Witam na kanale Planszowo. Unboxing paczuszki od wydawnictwa Muduko. Przyjechało to 2 tygodnie temu, tuż przed tym, jak wylądowałem w szpitalu i nie zdążyłem tego otworzyć. Bardzo dziękuję tutaj wydawnictwu za wyrozumiałość i przepraszam za dwutygodniowy poślizg, ale kilka dni spędziłem w szpitalu. Mniej więcej tydzień temu wyszedłem z niego, a dopiero dzisiaj mam siłę, żeby spróbować nagrać ten film dla Was, żeby pokazać, opowiedzieć właśnie o grze, którą powierzyliście mi tutaj do recenzji, do rozgrywki, do zrobienia materiałów multimedialnych. Słuchajcie, taka nieduża paczuszka przyjechała, więc nie będziemy się tutaj za bardzo rozwodzić i będziemy ją sobie otwierać. Słuchajcie, a propos, jeżeli oglądasz ten film, to polecam inne materiały też nagrane z wydawnictwem Muduko. Od jakiegoś czasu w miarę regularnie Muduko przysyła mi różnego rodzaju gry, którymi mogę się z wami po prostu podzielić. Dzięki czemu po prostu jest po prostu możliwość dzielenia się też różnego rodzaju nowościami po prostu. Zachęcam do na przykład ostatnio do potrójnego, trzyczęściowego wywiadu z Tomaszem Bolikiem o jego grach Stwory z Obory oraz grze, która będzie miała premierę w Spodku jesienią i to jest Zagarść Miedziaków. Jest to kolejna jego nowa gra osadzona w świecie Stworów z Oborów, ale zupełnie niezależna. Jeżeli ktoś był na Pyrkonie, to być może miał okazję wcześniej w to zagrać i wiele innych rzeczy tutaj jest, także mamy bardzo fajne pudełeczko zabezpieczone. Muduko zawsze stara się, żeby te paczuszki były dobrze, dobrze zabezpieczone. To się bardzo chwali, bo my planszówkowicze bardzo lubimy, żeby to wszystko ładnie, pięknie przyjechało. Zobaczcie, słuchajcie, przyjechała coś takiego. To jest gra pod tytułem Karta Ventura, odsłona Oklahoma. Jest tego więcej, jest La Hoste jeszcze i jest jeszcze w świecie Króla Artura taka malutka. Łącznie wyszły 3 gry i taki jeden mały mini dodatek. Gdzieś tam na moim kanale możecie nawet znaleźć na ten temat. To jest interaktywna gra karciana. To jest dosyć specyficzna gra, dlatego że w tym małym pudełeczku, takim fajnym kieszonkowym, mamy grę, która jest przeznaczona, już wam mówię, od 1 do 6 osób. Tak, od 1 do 6 osób. Próg wejścia to jest 10+, rozgrywka około 60 minut.
To jest coś w rodzaju gry paragrafowej rozpisanej na karty. Można grać solo, bardzo fajnie się w to gra solo, ale można grać też właśnie ekipą. Tutaj udajemy się na świat Dzikiego Zachodu i będziemy sobie wędrować. Gra ma bardzo dużo rozgałęzień. Nie jest wcale tak łatwo odnaleźć to jedyne tą poprawną drogę. Przepraszam. Przepraszam, szpital bardzo mnie osłabił. Mogę i kasłać, i często ziewać, i tracić głos na tych filmach, ale jak miałbym czekać, aż dojdę do siebie, to jeszcze wiele, wiele miesięcy musielibyśmy czekać, bo dokładnie za miesiąc idę na ponowną operację. Ta, na której byłem, częściowo się udała, częściowo się nie udała, więc trzeba podjąć drugą próbę i nie wiadomo, co będzie, jeżeli się nie uda. Pewnie czeka mnie jakiś trudniejszy wariant. O co chodzi w tą grą? Mamy rok 1854. Podróż po Dzikim Zachodzie śladami Bassa Reevesa. Wybierz kartę i zdecyduj się, czy odnowić salon, spotkać się z szeryfem, czy wrócić do lasu. Wędrujemy sobie z kart, budujemy sobie taką mapę, po której będziemy wędrować. Te karty często są dwustronne. Będziemy wykonywać różnego rodzaju questy, odpowiadać na różnego rodzaju pytania, dokonywać różnego rodzaju wyborów, które będą miały wpływ na to, co się z nami wydarzy. Czasami zdobywamy jakieś przedmioty czy jakąś wiedzę po prostu. Gra będzie o nas to pytała. Bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz. Tych gier w ogóle z Kartawentury wyszło dużo więcej u oryginalnego wydawcy, ale po polsku wyszły tylko 3. Świat Wikingów. O, Świat Wikingów, Świat Lahosta, czyli to są Himalaje. I właśnie tutaj Oklahoma to jest Dziki Zachód. I to są pełnoprawne duże gry. I w jednej, którejś z nich, nie pamiętam teraz której, jest dodatek z Królem Arturem, który powoduje, że po prostu możecie się poruszać jeszcze w tym świecie. I ona też ma kilka zakończeń, także te rzeczy są właśnie o tyle fajne, że tu mamy wiele różnych zakończeń, na różne sposoby możemy to rozegrać. Gdy gramy zespołowo, możemy się po prostu dzielić tym, co jak. Dobrze, słuchajcie, nie będę przedłużał tego unboxingu, bo w tym filmie tylko chciałem to wyjąć, pokazać wam i sobie do tej gry zajrzymy już w unboxingu. A tutaj w kurierzu po prostu wyjmujemy paczuszkę i otwieramy i oglądamy. Bardzo fajna kieszonkowa gra.
Czy jest to gra jednorazowa? I tak, i nie. Znaczy w sensie, że jak już znajdziecie wszystkie rozwiązania, to pewnie tak, to wtedy można to odsprzedać, puścić gdzieś dalej, wymienić się z kimś. Natomiast nie jest to gra jednorazowa w tym sensie, że podejdziecie raz i koniec. Nie, nie. Tutaj, żeby poznać wszystkie odnogi, to trzeba no, kilka razy podejść na spokojnie po prostu, nie? I no, na różne sposoby będziecie szukać po prostu tej ścieżki, która doprowadzi was do końca. Taka, mówię, paragrafówka, tylko że rozpisana nie w książce, a na kartę. <coughs> Przepraszam. Po szpitalu męczy mnie gorączka, oskrzela mam załatwiony ogólny wysiłek. Jest film, który nagrałem o tym, takie pogaduchy. Jeżeli ktoś chce obejrzeć, chciałby w jakiś sposób mi pomóc, wesprzeć, to odsyłam tam. Dostałem darowany czas od Pana Boga, od lekarzy i będę chciał się w tym czasie, póki starczy sił, po prostu dzielić moim hobby planszówkami. Przepraszam, że to będzie taka troszeczkę bardziej zamulająca seria przez wakacje, bo po prostu nie mam aż tylu sił i tyle energii, żeby to robić. A z drugiej strony muszę to robić, żeby utrzymywać gdzieś mój umysł w jakimś stanie wysiłku intelektualnego, żeby ćwiczyć i moją koncentrację, i pamięć i tak dalej. Muduko, Karta Aventura Oklahoma. Bardzo dziękuję za przysłanie, bardzo dziękuję za cierpliwość i wyrozumiałość dla mojego stanu zdrowia i zachęcam do następnego filmu. Zrobimy sobie unboxing i też usiądziemy do tego, żeby usiąść. Ja sobie zrobię teraz chwilę przerwy, napiję się czegoś, spróbuję nabrać sił i kolejny film, który nagram jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, to będzie właśnie unboxing, a obejrzycie go wkrótce na moim kanale. Dziękuję bardzo.